Okej, możemy nagrywać.
Quintet Brass to grupa studentów oraz absolwentów Wyższej Uczelni Artystycznej w Poznaniu. Są to pasjonaci muzyki wykonywanej na instrumentach dętych blaszanych. Na co dzień współpracują z najlepszymi orkiestrami w kraju i za granicą. Niezwykłe możliwości brzmieniowe i repertuarowe, jakie daje kwintet blaszany, zainspirowały ich do działalności kameralnej oraz do kreowania własnych projektów. W skład zespołu wchodzą dwie trąbki, dwa puzony oraz tuba. Dodatkowo podczas wielu inicjatyw koncertowych zespół występuje z perkusistą, co pozwala na uzyskanie szerszego spektrum brzmieniowego zespołu. Pomysłodawcą i założycielem jest Maciej Gwóźdź, pierwszy trębacz Orkiestry Teatru Wielkiego w Poznaniu. Quintet Brass w swym repertuarze posiada utwory reprezentujące różne gatunki muzyczne, od renesansu do muzyki współczesnej. Nie boi się światowych standardów muzyki klasycznej, ale również muzyki rozrywkowej. Na potrzeby indywidualnego zamówienia zespół współpracuje także z wokalistką.
Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królu Tyś spienionych wód. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Brzmienie instrumentów dętych blaszanych idealnie wpisuje się w akustykę kościołów, tworząc niepowtarzalną atmosferę, co zdecydowanie podniesie rangę Państwa uroczystości i na długo pozostanie w pamięci zaproszonych gości. Quintet może uświetnić swoim występem każdą uroczystość, urodziny, jubileusze, eventy, imprezy firmowe oraz wiele, wiele innych. Jeżeli zależy Państwu, aby Państwa dzień był absolutnie wyjątkowy, to nie może zabraknąć zespołu Quintet Brass. Poczuj wraz z nami klimat muzyki na żywo.